Przechodzimy następnie do pierwszej z kości przedramienia, kości łokciowej, która również jest kością długą. Budowa jest identyczna, nasada bliższa, trzon, nasada dalsza. W nasadzie bliższej w oczy rzucają się dwa wyrostki. Wyrostek łokciowy oraz wyrostek dziobiasty, które wchodzą do odpowiednich dołów na kości ramiennej. Pomiędzy nimi znajduje się wcięcie bloczkowe z powierzchnią stawową do połączenia z bloczkiem kości ramiennej. Po bocznej stronie nasady bliższej znajduje się wcięcie promieniowe do połączenia się z obwodem stawowym kości promieniowej oraz od tylnego brzegu tego wcięcia odchodzi grzebień mięśnia odwracacza, który jest miejscem przyczepu właśnie tego mięśnia. Przed wyrostkiem dziobiastym kości łokciowej położona jest guzowatość łokciowa i która to jest miejscem przyczepu mięśnia ramiennego. Przechodzimy teraz do budowy trzonu. Trzon posiada trzy powierzchnie i trzy brzegi. Powierzchnię przednią, powierzchnię przyśrodkową oraz powierzchnię tylną. Natomiast jeśli chodzi o brzegi, wyróżniamy brzeg przedni, brzeg międzykostny i brzeg tylny. Przechodzimy kolejno do nasady dalszej. Widoczna jest tutaj głowa kości łokciowej z charakterystycznym wyrostkiem rylcowatym oraz z obwodem stawowym do połączenia się z wcięciem łokciowym na kości promieniowej. Na nasadzie dalszej widoczna jest także powierzchnia stawowa, ale należy pamiętać, że jest ona oddzielona od kości nadgarstka włóknistym krążkiem.